Rozdział dwudziesty drugi. Życie twórcze. Mrok. Młodziutki księżyc migał pozłotą przez witraże. Mnóstwo mirtów i drzew pomarańczowych, będących w kwitnieniu, poustawiał kościelny. Na chórze rozbrzmiało muzyką organów Veni Creator. Zmierzał ku saniom konwój żandarmów, złożony z dziewięciu zbrojnych. Nadto naczelnik, kilku strażników, parę osób cywilnych rządowych. Wśród nich Kondor wyróżniał się i widać, że on prowadził tę żelazną akcję. Imogena zmuszona była iść z dala. Trwoga jak miecz w ciemnościach bijący przelatywała jej serce. Nie zamieniła z Piotrem ani jednego wejrzenia. Dzwony wciąż biły. Może kościelny miał syna idącego do wojska, może starzy gospodarze ciągnęli sznury na wieży, bo taką rozpaczną pogwarą spiżową brzmieć zaczęły dzwony. Naczelnik straży rozmawiał z księdzem i pytał, co za światła widzi na rzece, jaki to huk nieustanny, niby spadające katarakty. Ksiądz zaproponował podejść wszystkim bliżej i od drugiej strony zajść do kościoła. Ujrzeli rzekę, która niegdyś chłonęła wojska Francuzów i Polaków w strasznym pogromie przez demona mrozu. Teraz ujęta tu w olbrzymią murowaną tamę. Majaczyły w mroku turbinowe koła. Na brzegu stały zabudowania fabryczne. Nie widział pan naszych turbin, bo jechaliście przez te niegodziwe mosty, które przede mną jeszcze postawili tu inżynierowie. Mówił do naczelnika ksiądz. Trudno mi w krótkich słowach opowiedzieć, ale to właśnie z tego powodu przezwali mnie Faustem, że niby jak ów niemiecki alchemik zająłem się pod koniec życia oświatą i pracą wśród ludu. Wybudowałem tamę i jeden główny pęd obraca gigantyczne koło, które tworzy siłę motorową dla młyna, foluszarni i wytłoczni olejów. Mniejszy oświetla wieś, czego dzisiaj nie widać, gdyż ze względu na Wigilię ludzie, a nawet żywioł natury zaniechał pracy. Wodospad trzeci zobaczymy jako integralną część zamiast apsydy, gdyż jest on tam symbolem życia walczącego z materią. Dziwa mi, ksiądz dobrodziej, opowiadasz nieprawdopodobne.
Ech, Rosja, kiedy tu przed nią będą horyzonty drugiej części Fausta, którego czytałem w one czasy, gdym wmyślał się w Michajłowskiego i deklamował Rycar na czas Niekrasowa. Dużo sił przemarnuje się u nas. Szeptał, aby Piotr nie usłyszał, ni żandarmi, zanim zorganizują się masy pod wodzą wyższych ludzi. Zwrócił się do żandarmów, którzy zaopatrzeni byli w elektryczne światełka, z lekka mżące wokół żelaznych machin, potężnych lewarów na rzece i wśród sennego podworca fabryki. Nie chciałbym dopuścić do rozlewu krwi. Nie wiadomo kto i gdzie może wywołać wybuch. W kościele bezpieczeństwo największe. Zapraszam chętnie, odparł ksiądz. Porozumieli się żandarmi z naczelnikiem. Noc była istotnie jeszcze tak głucha i groźna, że weszli do kościoła. Piotr szedł w konwoju przez kościół napełniający się ludem. Z podziwem rozglądał się. Kościół wiejski, starodawny, zmienił się w świątynię nie tylko wiary, ale wiedzy. Można by tu zgromadzić reprezentantów ludzkości, zarówno Leonarda da Vinci, jak i Mickiewicza, zarówno księdza Skargę, jak i Giordano Bruno. Pod stropem na elipsach i kołach krążyły ciała niebieskie wraz ze swymi księżycami, z których każdy miał swój bieg właściwy. System zegarowy wprowadzał je w ruch. Piotr unaocznił sobie stanowisko ziemi maleńkiej, jak świecąca pomarańcza, wobec olbrzymów metrowych Neptuna i Saturna. Słońce nie było tu w proporcji naturalnej, bo musiałoby zająć cały przestwór, a może właściwie kościół był tu słońcem. Zamiast słońca fizycznego był punkt, wyrzucający snopy promieni tęczowych. Wiedli mimo płonącego ognia. Na kratach leżały grube leśne bierwiona. Przypomniał się mu znicz litewski, ołtarz bramanów, ofiara Ifigenii greckiej. Wreszcie święty Wawrzyniec, który położony na rozpalonej kracie radował się, według legendy, w zwycięstwie zupełnym ducha. Czworo pacholąt sypało kadzidła bursztynu i zioła. Kilku sędziwych gospodarzy trzyma węgle jarzące w kagańcach i trybularzach. Imogena klęczy w kręgu złotych rozświetleń, wpatrzona w krzyż, który góruje nad ołtarzem. W cichej modlitwie skupia się do mszy wikary.
Poznał ze wzruszeniem Piotr umierającego, którego widział na fotografii. Więc wyszedł jednak zwycięstwo z agonii i ożywia swą wiarą lud. Zwalnia kroku i wszędzie przyklękał, aby uzyskać czas. Rzucał wzrokiem to na dym z ogniska odprowadzany przez okap w kształcie kaplicy do filara kościelnego, zapewne wydrążonego, to w twarz wikarego, rzymską, spokojną, natchnioną. Na koniec w Chrystusa, który rozpięty na drzewie męczarni, w tym śnie życia wiecznego przewodniczył misteriom. Piotr doznał potężnego wstrząśnienia. Spotkał w sobie oczywistość żywą Chrystusowej postaci, która mimo wiedzy jego była mu tak bezbrzeżnie bliską. Wiedli go żandarmi przez tłum aż do krypty. Mając już tam zejść, ujrzał opalowe mrzenia, okna zakryte kotarami, zresztą za wcześnie na jutrznie w tej porze grudniowej. W kierunku apsydy, gdzie huk wodospadu wejrzał i żadna siła nie mogła już go skłonić do pójścia, żandarmi, nie chcąc w kościele użyć przemocy, zostawili więźnia na chwilę. Witraż apokaliptycznej potęgi. Mnóstwo barw mieniących się od fioletowych korali, tęczowo-ciemnych mórz do jasnozielonych łąk i złotych aniołów, zamierzchłych niby na tysiącletnich bizantyjskich obrazach w Sienie. Świat mistyczno-realny uwidaczniał się w trzech regionach. Najpotężniej występujący trójkąt Lucyfera miał siedem lamp ognistych na wierchu piramidy. Być może zmysły rozwarte na mrok, czy też owe siedem osobowości tworzących jaźń. Wewnątrz kula wypełniona ogniem i jakby jezioro krwawe, gdzie migota złociste, gorejące, niespokojne, trawione bólem znikomości serce. Regiony te, barwy turmalinowo-zielonej, to przyroda, ale otaczał je mrok nicości i zgonu. Występował świat misteriów. Gaszony dotąd prawie zupełnie nawałą zmysłową w swych emanacjach lazurowych, występował w takie chwile, iż rozum, instynkty, świat cały widomy zdał się tylko przygotowaniem do wiodących w zaświaty dróg, ofiary, przemienienia, zmartwychwstania. Niczym wobec tej modrości grota lazurowa, gdzie jak wiadomo słońce przesiewa się przez wielką głębinę wody morskiej i w tym przebarwieniu wchodzi do ciemnej groty fosforescencją błękitną z czarnej głębiny.
Wizyjny świat, który stworzył Słowacki w trzecim akcie Oceanid lub w Genezis, tu przybrał kształty myślowe, prawie doświadczalne. Witraż stanowią zarówno barwne szkła olbrzymiej tafli, jak drgający pęd wodospadu za pomocą pryzmatu chemicznie przyprawionych substancji wydobyto czystość niesłychaną barw, istną genezis światła. Piotrowi pomagał szept ludu. Nawet prości włościanie doskonale już orientowali się w tej symbolice, rozmawiali o wolności życia, łamiącej się z bezwładem materii. Wodospad dzielący się na dwa prądy przedstawia formy nieorganiczne, opadanie energii, katodos, zejście do Hadesu, ów zaś potok prawy idący przeciw tamtemu, życie form organicznych. Wszak życie jest dźwignieniem się wzwyż, wbrew prawom materii, wspomniał Piotr zdanie współczesnego filozofa. Prąd atomów krystalizuje się w formy geometryczne, zaradza kryształki śniegu i groty stalaktytowe. Prąd życia wznosi się od bakterii ku prometeizmowi człowieczemu, ale rozdzielony znów na dwa toki, jeden zwierzęcy, drugi pokrewny mu, różniący się jednak zasadniczo, ludzki. Różnice te sprawia emanacja mocy absolutnych, które idą zarówno z nadczłowieczeństwa niektórych geniuszów i świętych, jak przede wszystkim z bezbrzeży Boga, który obejmuje twórczość życia w ciągłym, nieustającym stań się. Nie jest to więc Bóg bezczynny Spinozy, ani symbol wiecznej materii. Jeśli w kręgach Lucyfera staje się niepojętym, a nawet wręcz przeciwrozumowym, to objawia się w błyskawicach intuicji, choć te są też jako trawa maleńka wobec fal olbrzymich, gorejących adiamantu boskiego, to jest niebiosów twórczych. Człowiek Prometeusz ze swemi słabymi zmysłami, ze swym rozumem, a nawet z intuicją i ekstazą znajduje się wobec takich bezmiarów, że jeśli by całą wiedzę zdobytą sprowadzić do alfabetu, ludzkość dopiero jest w alfie. Sklepienia drogi mlecznej schodzą się z nie mniej wspaniałymi sklepieniami duchowymi mędrców i ekstatyków. Ci ostatni miewali nieraz mierną inteligencję, jednak czuciem sięgali równie daleko jak mędrzec mostami swych analogii i indukcji. Wprawdzie ekstatycy stawali się nieraz tępymi inkwizytorami lub naiwnymi relatywistami, mając jasnowictwo świętej Teresy czy Swedenborga.
Wniosek, że niepodobna ani nie wolno wyłamywać się z praw tego świata, nie wolno gardzić materią, wiedzą, doświadczeniami, nawet zmysłowością i zwątpieniem. Lucyfer, a mówiąc naukowym symbolizmem, materia cała przepojona jest impregnacją bez miaru. Dlatego Fechner, psychofizjolog, potwierdzał zdanie Pawła Świętego: in Deo vivimus movemur et sumus. Świat przenikają różne energie, zatem matematyczna formuła głosząca ostatecznie zamarznięcie świata opartego jakoby jedynie na energii świetlnej, w rzeczywistości dokonać się nigdy nie może. Fale ludzkości wyrabiają wciąż nowe, niepowtarzające się, niby w kalejdoskopie, życie twórcze, dochodząc wyżyn nieświadomości. Ale na czymże wspiera się człowiek? Oto na życiu zwierzęcym i roślinnym. Rośliny czerpią energię wprost ze słońca i zawierają w centrach chlorofilu, dając przez to możliwość istnienia zwierzętom i ludziom. Świat cały podlega szalenie szybkiej przemianie materii i form duchowych, istny wodospad. Zaledwo kilka postaci wśród ludzkości pokonują ten gigantyczny rozpęd, może będąc postaciami jednej i tej samej potęgi. Jeśli jednak choć jedna istota przezwyciężyła władztwo zgonu, ową Heimarmenę ze spiżową lancą, to czemuż inni nie będą mogli wejść w kręgi dantejskie swobodnych już powinowactw duchowych z archaniołami, którzy rządzą systemami dalszych słońc? Umysł pozytywny Piotra wstrzymał się przed kontemplacją, nie tworząc już możliwości wyższych, które są zbyt groźne, choć zazwyczaj kończą się bałamutnym pseudo-okultystycznym ogłupianiem mas. Widział tu ogrom ściśle naukowych środków i wschodów do rozszerzenia swej jaźni i jej wzrostu. Tu w astralnym zegarze snuło się pędziwo godzin. Materialista, sam nie wiedząc o tym, żyje w olbrzymich misteriach czasu i przestrzeni. Wodospad obramiony był żywą roślinnością i freskami. Siła spadu wytwarzała ciepłotę ogrzewającą kościół, nadto poruszała wszystkie mechanizmy. Światła elektrycznego jako zbyt martwego ksiądz Faust w kościele nie używał. Kwadrans przemyśleń wprowadził Piotra po stopniach mądrości poetycznej Greków, po stopniach wiedzy ogarniającej całość życia, a nie oddzielny jego frazes lub litery w te krainy, gdzie król duch narodu sprawia swój czyn. Nie zdążył już sięgnąć wzrokiem, dokąd wiodą wschody Prageniusza Polski, bo mrok panował tam w górze, a nadto naczelnik straży rozkazał ruszyć dalej. Wszedł ze swą strażą do krypty.
gdzie odbywała się zwykle msza żałobna. Tam ukląkł Piotr przed ołtarzem, podczas gdy lud nad nim wysoko śpiewał rzewnej piękności pieśń archaiczną. Nie opuszczaj dziś grzesznego, nie opuszczaj malutkiego, ubogiego, wzgardzonego, składacza pienia nowego. Dzisiaj cię wszyscy witają, mnodzy na organach grają, w niebie się widzieć żądają, którzy przy jasłkach bywają. Na śniegu zbitym stwardniałym rozległy się skrzypnienia płos i uderzenia kopyt. Wjeżdża kilkanaścioro sań na cmentarz kościelny. Brzęk pałaszów oficerskich. Rota żołnierzy stanęła u wyjścia, na podwórzu odmiecionym ze śniegu. Strwożony lud obejrzał się na wchodzących. Wszyscy ścisnęli się, skupili dookoła idącego księdza Fausta, jakby czując, że tu jest moc, która ich broni.